Zapraszam na skrót wiadomości. Okazuje się, że dwudziesto- czy trzydziestominutowe wiadomości są dzisiaj zbyt długie i nie mamy tyle cierpliwości, by w internecie to zobaczyć. No to taki ekspres z tych wiadomości, podsumowanie miesiąca października. U początku piątego października gościliśmy przedstawicieli Małego Betlejem. Sprzedają one, oni wyroby wyprodukowane w Ziemi Świętej po to, by wspomóc chrześcijan, którzy tam żyją i przeżywają czas wojny. Cały wywiad w wiadomościach dłuższych na zakończenie zapraszam. Od siódmego do czternastego października nasza parafia pielgrzymowała śladami świętego Pawła na Maltę. Epizod świętego Pawła na Malcie był krótki, opisany w dwudziestym siódmym i dwudziestym ósmym rozdziale Dziejów Apostolskich. Zapraszam do lektury, bo historie są rzeczywiście fascynujące. Od czwartku, od szesnastego października do nie-, niedzieli do dziewiętnastego przeżywaliśmy rekolekcje przed jubileuszem, przed dziewięćdziesiątą rocznicą poświęcenia Kościoła. Rekolekcję wygłosił ksiądz Paweł Chyla. Na naszej stronie internetowej wszystkie są nagrane. Kto nie był, zapraszam do odsłuchania. No a sama rocznica przypadała dwudziestego października i wieczorem ksiądz biskup Paweł Stobrawa odprawiał mszę świętą, dziękując za dar tego miejsca, za ludzi, którzy się o ten kościół troszczyli i troszczą nadal. Tu również jest krótkie nagranie skrótu homilii. Zapraszam bardzo serdecznie. Są też pamiątki z naszego jubileuszu. Zainteresowanych zapraszam do zakrystii. Było też czuwanie dla młodzieży i tutaj chcę powiedzieć, że powolutku ilość młodych wzrasta, powoli, ale systematycznie. Nieco wzrosła też ilość osób uczestniczących we mszy świętej, bo było liczenie wiernych. dziewiętnastego października się odbyło. Wszystkich nas w kościele było tysiąc osiemset pięćdziesiąt osób, bez dwóch. Dokładnie do Komunii Świętej przystąpiła nieco ponad połowa, dziewięćset pięćdziesiąt osób. To cieszy. Szczegółowe omówienie tych statystyk znowu w tych pełnych wiadomościach, do których również zapraszam. W wiadomościach też podsumowujemy kronikę sprzed dwudziestu lat. Był festiwal Spotkałem Pana i obchodziliśmy wtedy siedemdziesiątą rocznicę poświęcenia Kościoła. Kazania wygłosił ksiądz Bogdan Kitzinger, a w tym czasie też, a dokładnie dwudziestego trzeciego października zostałem wprowadzony w urząd proboszcza, już tak formalnie i oficjalnie.
Plany na listopad, ósmego do ósmego listopada różaniec za zmarłych. Zapraszam do modlitwy. W sobotę ósmego rozpoczynamy przygotowanie do bierzmowania dla dorosłych. Wieczorem tego dnia czuwanie dla młodzieży. W niedzielę dziewiątego spotkanie rodzinne. No a szesnastego listopada Raciborski Wieczór Uwielbienia i od poniedziałku, od siedemnastego nauki przedmałżeńskie. Ten miesiąc zakończymy trzydziestego listopada, rozpoczynając wtedy nowy rok liturgiczny. Tyle skrótu tych wiadomości, a całe również zamieszczone na stronie internetowej. Dziękuję za obecność i uwagę i zapraszam. Szczęść Boże, ksiądz Adam Rogalski.